Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w kolejnym Techniusie po weekendzie, w którym się nic nie działo. Dobra, wczoraj był u Ziemniaka film ze mną, więc zachęcam was do obejrzenia. Te głośniczki od niego dostałem. Trochę wam zaspoilerowałem, ale co tam. A dzisiaj porozmawiamy sobie o PlayStation 5 Pro, bo już, no tak naprawdę wszystko wiemy o PlayStation 5 Pro. Gigantyczny przeciek dostaliśmy. Czy to się finalnie potwierdzi? Wiadomo, finalnie to tylko i wyłącznie po oficjalnej prezentacji, ale jednak jak życie uczy, to te przecieki z każdego, że tak powiem, z przecieku na przeciek pokazują coraz większą rzeczywistość, no i koniec końców praktycznie zawsze ona się sprawdza w jakimś tam przybliżeniu, zazwyczaj bardzo, bardzo wysokim. No nie mogę powiedzieć, że zawsze się sprawdza w 100%, bo to by była absolutnie nieprawda. Natomiast sprawdza się to bardzo często z wysokim prawdopodobieństwem i z wysokim pokryciem tych przecieków. A tu dostaliśmy turbo szczegółowe przecieki na temat PlayStation 5 Pro. I po pierwsze, od razu przejdźmy sobie do daty, bo paradoksalnie, powiem Wam szczerze, no ona wydaje mi się najmniej prawdopodobna, bo to już za mniej niż rok mielibyśmy dostać PlayStation 5 Pro, bo we wrześniu przyszłego roku, wrzesień 2024 miałoby się pokazać PlayStation 5 Pro. I powiem Wam szczerze, ten termin akurat dla mnie jest zaskakujący. Dość szybko. Ja stawiałem, że będzie to 2025 rok, że PlayStation będzie dużo dłużej żyło w tej generacji, której jest obecnie. No bo jak wiemy, PlayStation 5 Pro to będzie nadal obecna generacja. Przyznam szczerze, to nie jest piąta generacja, nie wiem, to jest chyba siódma albo ósma generacja konsol. To jest jakoś troszeczkę inaczej liczone. Więc tutaj nie jestem specjalistą, nie wiem jak to jest, nie jestem wyjadaczem konsolowym, natomiast sam osobiście mocno ostrzę sobie zęby na PlayStation i przyznam szczerze, zbiło mnie to z pantałyku bardzo mocno. Dlaczego? Dlatego, że byłem pewny, że dobra, jak było PlayStation 4, to mówiłem, na jakiś tam Black Friday kupię sobie PlayStation 4. Mijały lata, ja zmieniłem konsolę z PlayStation 4 na PlayStation 5. Ostatnio zmieniłem już z PlayStation 5 na tą nową wersję zwaną Slim, ale tam nazwa się nie zmieniła, więc jest to nowa wersja PlayStation 5. A teraz myślę sobie, kurde, Nowa konsola wejdzie za rok, to czekaj, kupować starą jak nowa ma być, no moim zdaniem przeskok dla tych, którzy kumają nomenklaturę pecetową, to będzie jak z 3090 na 4090. Gigantyczny przeskok wydajnościowy. Dlaczego? Ano już sobie na to patrzymy i zaraz będziemy wracać do tych tematów. 60 jednostek obliczeniowych, gdzie 36 jednostek ma obecnie PlayStation. A to nie jest tylko i wyłącznie zmiana liczby jednostek obliczeniowych niemalże dwukrotnie, ale też zmiana technologii z RDNA 3, przepraszam, z RDNA 2 obecnie na RDNA 3 w nowym PlayStation 5 Pro. I do tego FSR i Ray Tracing użyte już z jeszcze niewydanego RDNA 4, które prawdopodobnie będzie debiutować też końcem przyszłego roku, też wrzesień, październik. W związku z tym powinniśmy dostać potężny skok technologiczny, jeżeli chodzi o ray tracing, no taką zwykłą wydajność też, ale do tego dostajemy zacny, naprawdę zacny ray tracing i FSR 3, które no dużo lepiej te klatki powinno nam generować. I to moim zdaniem częściowo może być odpowiedź, dlaczego przynajmniej dla mnie dostajemy PlayStation 5 Pro szybciej niż moglibyśmy się tego spodziewać. Chociaż, czy to jest szybciej? Bo to już minęły, czekajcie, w przyszłym roku będą 4 lata, tak? Od debiutu PlayStation. Debiutowało PlayStation 4 w nawet tutaj mam daty, w 2020 roku na wiosnę, więc po 4 latach, no niby nie jest to szybko, ale właśnie, wydaje mi się, że jednak te konsole obecnej generacji, zarówno PlayStation 5, jak i Xbox Series X, no że już nie powiem o S, nie dowożą wydajnościowo. Jakby gry są dużo bardziej wymagające. Dlaczego? Dlatego, że nie tylko przeszliśmy z poprzedniej generacji, gdzie było PlayStation 4 i PlayStation 4 Pro już było poniekąd dedykowane do 4K, ale jakie to 4K było, to każdy z nas mniej więcej wie. No było dosłownie parę gier na krzyż, które działało w tym prawdziwym 4K, było mało klatek i to były naprawdę takie indyki, że tragedia. PlayStation 5 miało być prawdziwą konsolą do 4K, podobnie jak Xbox Series X. Natomiast Oprócz zwiększenia rozdzielczości dowaliły gry jeszcze w tym momencie ray tracing, który robi kolosalną różnicę w wyglądzie gier. W związku z tym, żeby utrzymać obecną generację na tym topowym poziomie wyglądu gier, żeby nie zaczęły one odstawać od PC-ów wyraźnie, trzeba wprowadzić nowe PlayStation i Xboxa też jednocześnie szybciej. Trzeba to wprowadzić de facto jak najszybciej i potem jeszcze przez kilka ładnych lat można przedłużać życie tej generacji, bo wydaje mi się, że 7 lat to jest absolutne minimum, jakiej ta generacja będzie żyła. I wydaje mi się, że nie wcześniej niż w 2027 możemy się spodziewać dopiero PlayStation 6, które już, jak w ostatnim przecieku Wam mówiłem, przyniesie przepotężne zmiany, ale już PlayStation 5 Pro widać, że ten progres robi gigantyczny. To nie jest lekka zmiana, to nie jest lekkie odświeżenie SoC. To jest zupełnie nowy układ graficzny, z zupełnie nowymi technologiami, nawet w zupełnie nowym procesie technologicznym, bo jest to 4-nanometrowy proces technologiczny i tutaj w związku z tym dostaniemy tego kopa wydajnościowego naprawdę srogiego. I właśnie dlatego to mnie totalnie zmyło z pantałyku. Czy warto teraz kupować zwykłe PlayStation? No bardzo bym chciał, ale już we wrześniu to zleci, mamy grudzień, teraz i tak nie ma na to czasu, przez święta jakoś to przeleci, styczeń, luty, potem mamy tylko marzec, kwiecień, od maja zaczną się jakieś tam już wakacje, więc wrzuci się taki chill. Wiadomo, miesiące letnie, no to nie sprzyjają jakiemuś takiemu gamingowemu zacięciu, a we wrześniu pyk. Zleci, zleci. Ja osobiście, dlaczego to poruszam ten temat? Bo raz, że jest to ważny gamingowo temat, a dwa, że sam jestem mega zainteresowany, żeby w końcu sobie to PlayStation kupić. I taka wersja Pro, no trochę mam jak ze Switchem. Na Switcha też kilka lat ładnych poluję i w końcu stwierdziłem, że a dobra, to już kupię next genowego i na razie machnąłem ręką na Switcha. Być może tak samo zrobię z PlayStation, chyba że w jakiejś turbo promce wyjdzie ta wcześniejsza wersja, nie Slim, tylko ta wcześniejsza, nie wiem, za 1700 zł, 1800 uda się tą konsolę kupić, no to wtedy to rozważę, oczywiście jak jeszcze budżet pozwoli. Ale bardzo mocno kusi właśnie ta PlayStation 5 Pro, która na pewno będzie droższa. To będzie z całą pewnością droższa konsola, powyżej 3000 zł. Stawiam, że będzie to około 3,5 tysiąca złotych za tą konsolę na starcie. 2600, 2700. No już się zaczęły promocje, ale zaraz po premierze mniej więcej tyle kosztowała konsola w tej nowej wersji PlayStation 5. A jednak to było tylko i wyłącznie odświeżone zewnętrze, że tak powiem, tej konsoli. Wnętrze Jeżeli chodzi o hardware, zostało takie samo. Więc jeżeli przyjdzie nowy hardware, nowy design, no to tutaj wzrost ceny będzie znaczący. W ogóle bym się nie zdziwił, w ogóle bym się nie zdziwił, nawet jakbyśmy zobaczyli przy wycenie PlayStation 5 Pro czwórkę z przodu. To nie byłoby dla mnie jakimś totalnym szokiem. Wiem, że dla wielu graczy konsolowych owszem, ale dla mnie ani troszeczkę, biorąc pod uwagę to, jak wiele w tej konsoli się zmieni, no trójka jest dla mnie na bank pewną sprawą, jeżeli chodzi o cenę, czyli te 3000 zł, no tańsza nie będzie. Najbardziej prawdopodobne wydaje mi się 3,5 tysiąca złotych, natomiast biorąc pod uwagę to, że wychodzi GTA 6, no bo nie bez przypadku taka też data wrzesień przyszłego roku. No jest to idealny moment, żeby wprowadzić nową konsolę i wpchnąć ją razem z premierą GTA 6 i powiedzieć, jak chcecie grać na totalnie kozackich warunkach, musicie kupić nową wersję Pro. No i nadchodzi też gra, która sama w sobie będzie dosyć droga, więc za taki zestaw PlayStation 5 Pro plus GTA 6 wydaje mi się, że liczcie na luzie 4,5 tysiąca złotych. Między 4 a 4,5 tysiąca złotych. Gra moim zdaniem będzie kosztować sama pół tysiąca, a do tego dojdzie konsola, która będzie kosztować między 3,5 a 4 tysiące złotych. No i wrócimy do tego za rok. Jeżeli ktoś chce mnie rozliczać z tego, czy przewiduje trafnie rzeczy, czy nie, byku, zapisz sobie datę, wrzesień przyszłego roku. Zapisz sobie te liczby, o których teraz powiedziałem i wróć tutaj za rok. Zobaczymy, co z tego się sprawdziło, a co nie. No ja jestem mega ciekawy tego, bo kop będzie znaczący. Mamy też szybsze pamięci VRAM, 18 gigabitów na sekundę przepustowość kontra 14 teraz. Więc no dużo wyższe zegary do 4,4 GHz, gdzie teraz mamy 3,5 GHz. No, nie wiem, czy tutaj mówimy, a tak, to jest zegar procesora, więc to też prawdopodobnie będzie podkręcony Zen 2. Szkoda, że nie Zen 3. To jest tutaj śmieszne, że już nowy układ graficzny, ale de facto procesor się nie zmienia. Dlaczego? To bardzo pokazuje, jak jednak ten procesor w graniu w 4K nie jest aż taki istotny. Te konsole nastawiają się na granie w 4K, w związku z tym stawiają max, to mogą postawić wydajności na układ graficzny, a układ CPU olewają. Przecież żadnym problemem by nie było dla Sony, czy też Microsoftu, czy ogólnie dla AMD, który przygotowuje ten układ SoC, bo tak naprawdę to jest bardzo podobny układ SoC, lekko modyfikowany pod każdego klienta.
przygotować go taki, żeby był na Zenie trzecim. Ale widać nie ma takiej potrzeby i tutaj, żeby zaoszczędzić na produkcji, będą ładowane Zeny dwójki do tych konsol, no bo Zeny trójki i tak prawdopodobnie nie przyniosłyby jakichś większych zmian, jeżeli chodzi o wydajność, no bo w 4K no tutaj ten procesor nie odgrywa takiej już znaczącej roli. No ciekawe to jest, naprawdę potężny, potężny leak wleciał, jeżeli chodzi o to PlayStation. No i kurde, znowu zastrzelił moje plany, no bo chciałem tutaj kupować Playaka. Na razie chyba nie będę kupował, poczekam, poczekam może, pozbieram kasę, pooszczędzam i kupię sobie na premierę PlayStation 5 Pro. W końcu, nareszcie. Tak. Co wy o tym myślicie? Dajcie znać, czy są wśród was, znaczy dużo osób po tytule może pooglądać ten film. Wcześniej nie było na moim kanale, więc zostawcie suba. Mogli pooglądać, bo szukali informacji o PlayStation 5 Pro. Moi stali widzowie to raczej dziatwa, że tak powiem, pecetowa, ale dajcie znać, ilu z was gra na konsolach. Ja powiem szczerze, no uważam, że konsole w tym momencie, one nie są tak ciekawe jak pecety. PC to jest troszeczkę styl życia, tak? Natomiast jeżeli chodzi o stosunkowo tanie granie, w miarę komfortowe, no to konsole tutaj jednak zamiatają system. No chyba że gramy w bardzo specyficzne gry, w które da się grać tylko na klawiaturze i myszce, czytaj LOL, no albo CS. Więc tutaj już PC jest niezastąpiony i pod tym względem na pewno będzie niezastąpiony, w związku z tym PC-ty nie umrą, ale no jakby konsole dla wielu, wielu osób stają się alternatywą. Nieraz to widzę w swoich komentarzach, że w komentarzach pod swoimi filmami, że a ja tu już olałem kompy, ja kupiłem konsolę. No pewnie, że tak. Nawet Lipton tak zrobił, tak? Lipton? Czekaj, Lipton? Żebym teraz głupotę nie palnął. Ale już widziałem, że on już od jakiegoś czasu tam jakby laptop plus konsola w domu, a w studio PC-ty i tak dalej. Więc dużo osób tak robi. Dla bardzo wielu osób jest to jakieś rozwiązanie. <laughs> Przyznam szczerze, dla mnie już poniekąd też. Ale ja lubię Lola. No i kocham peceta samego w sobie, jako hardware, jako tą ideę PC-ciarstwa. Niekoniecznie PC Master Race jako jakaś religia, ale jako taka forma rozrywki, forma pasji PC. To jest coś, co absolutnie uwielbiam. A konsole chciałbym mieć wszystkie. Chciałbym mieć Switcha, Xboxa, PlayStation. De facto ja zawsze jako konsolę wolałem Xboxa. W moim sercu gościł Xbox. I nadal dużo bardziej podoba mi się Xbox Series S. Ale niestety Xbox jest Z duplikowaniem tego, co oferuje mi PC. W związku z tym no, nie zachęca. No, te same gry, które wychodzą na Xboxa, wychodzą też na PC-ta. Więc dlaczego miałbym wybrać Xboxa? No nic tu za mną nie przemawia. Jeżeli nie miałbym PC-ta, wybrałbym Xboxa i PlayStation. Żeby mieć dwie konsole. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, czy ktoś z was czeka na PlayStation 5 Pro. Ja wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Tymczasem miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Cześć!